Witam. Jest to jeden z najdłużej kręconych odcinków, ponieważ jego przygotowanie zajęło mi 25 dni. Oczywiście biorąc pod uwagę pracę i inne obowiązki. Ale wreszcie nadszedł czas, żeby materiał ten ujrzał światło dzienne. Ja jestem vejin9, a to jest Amator Kabli. Zapraszam. W odcinku tym, jak już pewnie doskonale wiecie, chodzi o moje biedne, skatowane Commodore 64. Tematu tego jakoś nigdy głęboko nie dotykałem, przez wzgląd na to, że z jednej strony wstyd mi było, jak potraktowałem ten biedny, a kultowy komputer. Z drugiej strony też jakoś moja próba naprawienia swoich błędów też nie była zbyt zadowalająca, przynajmniej z mojego punktu widzenia, teraz na przestrzeni tych miesięcy. Historia tego Commodore 64 jest zdecydowanie dłuższa niż Amigi, mimo że posiadam go krócej, ale do tego dojdę później. Jak już być może niektórym z Was wiadomo, na krótko przed założeniem kanału na YouTubie postanowiłem zrobić z obudowy do Commodore 64 multiplatformowy emulator, a z braku laku musiałem wyciąć dziurę, znaczy musiałem. Wyciąłem dziurę w obudowie od C64, żeby zmieściła się tam zwykła PC-towa klawiatura. No wyszło to jak wyszło. Projekt z emulatorem z Raspberry Pi w środku i z twardym dyskiem nie wypalił głównie przez wzgląd na to, że nie umiałem lutować. Gdy wycofałem się z próby tworzenia tego emulatora i w międzyczasie założyłem kanał, postanowiłem przeprosić się z biednym Commodorkiem. Całe szczęście, gdy wybebeszyłem to Commodore, to nie przyszło mi do głowy, żeby wyrzucić jego płytę główną i klawiaturę, tylko schować do piwnicy, bo mogłem bez problemu poskładać tego Commodorka z powrotem mniej więcej do kupy. Próbowałem zrobić nawet własną obudowę, no ale pokonał mnie właściwie brak narzędzi. Próbowałem też starą, pociętą obudowę okleić imitacją drewna, jednak tutaj też wydaje mi się, że brak narzędzi spowodował, że nie wygląda to tak, jak powinno. Chociaż też w dużej mierze właściwie sam fakt, że ta obudowa nie za bardzo jest stworzona do tego, żeby być oklejoną. Ale tym razem postanowiłem oddać hołd mojemu komputerkowi w należyty sposób i zadośćuczynić mu wszystkie krzywdy, jakie mu wyrządziłem. Postanowiłem zaplanować projekt i wykonać go od początku do końca. Niektóre blizny zostały.
Dlatego też nie kupiłem nowej obudowy. Zresztą to samo tyczy się Amigi. Obie obudowy są pocięte, oczywiście ta amigowa dużo mniej. Ale to jednak chodzi o sentyment. Gdyby to chodziło o po prostu poskładanie czegoś, żeby wyglądało jak oryginał, to Amiga nie byłaby czarna, prawda? Oczywiście na koniec wstępu należałoby zaznaczyć, że znakomicie zdaję sobie sprawę z tego, że komuś może się nie podobać mój pomysł. Mogą różne rzeczy się pojawić w komentarzach. Oczywiście wcale mnie to nie zdziwi i z chęcią podyskutuję na ten temat, dlaczego nie? W końcu zamieszczam to w internecie po to, żeby usłyszeć, jakie są opinie na ten temat, prawda? Oczywiście według chronologii ten projekt już dawno wykonałem i teraz nagrywam tylko do niego wstęp, ale to właśnie teraz zdjęcia i filmy przedstawiające mój projekt podczas jego wykonywania i po jego wykonaniu ujrzą światło dzienne. Zapraszam do obejrzenia.
To dość życiowa i prawdziwa historia. Można by powiedzieć, że się zwierzam. Gdy miałem około 7 lat, na krótko po tym jak mój ojciec się wyprowadził ze swoją Amigą, matka zakupiła mi jakiegoś Famiklona. No, oczywiście nie znałem się na sprzęcie i wcale nie narzekałem. Ciotka mieszkająca w tej samej kamienicy też postanowiła córce coś kupić, żeby miała, i trafiła na faceta, który łaził z jakimś gratem i zbierał na flaszkę. Kupiła od niego C64 z dwoma kartridżami, 4 w jednym, czyli Flimbo, Klaks, Cyrk i piłka nożna i jakieś tam ala turbo, no ale nie było magnetofonu. W każdym razie wystarczyło to, żeby Flimbo stał się dla mnie i dla kuzynki ultra wyzwaniem, a cyrk, czyli Fiendish Freddy's Big Top of Fun, rozrywką na długie popołudnie. Lata później, gdy do nas zawitały pecety i zagrywaliśmy się w nieskończonymi godzinami już w GTA 3, Komodorek poszedł gdzieś w piwnicę. Gdy przeprowadzałem się w wieku 13 lat do ojca, wróciłem do Amigi, którą oczywiście z miłością odkopałem z dna szafy. I tylko przypadek sprawił, że obok pojawiło się C64, choć zawsze stało w cieniu przyjaciółki przez brak peryferiów. Otóż kumpel z podstawówki, któremu chwaliłem się wówczas, że mam Amigę i to już była era PlayStation 2, gdy dowiedział się, że w mojej starej kamienicy leży gdzieś i się kurzy C64. Zaczął dopytywać mnie, czy w ogóle to mojej ciotce potrzebne i postanowiłem spróbować mu ten komputerek załatwić. Ciotka bez problemu się zgodziła i pozwoliła komodorka zwinąć z piwnicy, jednak tylko dlatego, że nie trafiłem na kumpla, a na jego matkę, próbując dostarczyć mu komputerek, zostałem zmuszony wziąć go do domu. Otóż matce nie podobał się pomysł zbierania gratów z jej domu. Znacie to skądś? Więc Commodore przeleżał gdzieś tam na dnie szafy, w międzyczasie tracąc zasilacz, bo był mi potrzebny do zasilania jakichś silniczków czy innych żaróweczek. Nie znałem wówczas różnicy między prądem stałym a znamionowym. <laughs> Stracił też diodę, bo do jakiegoś superprojektu była potrzebna i swajczyła się. Przez to, że kiedyś na odkręconej obudowie i włączonym zasilaniu przejechałem po pinach od wewnątrz jakimś drucikiem i poszły iskry, po prostu od zasilacza, byłem przekonany, że Commodore się spalił. Ale szkoda mi było go wyrzucać. Tylko przez to, że magazynowałem strasznie ogromne pokłady tego typu rzeczy, Commodore przetrwał. Leżał w domu babci, gdzie najwięcej barachła majstrowałem i przetrwał tam aż do jej śmierci. Wtedy go wywiozłem i pociąłem, a resztę historii znacie.
A teraz czas na narysowanie mapy. Jak wyglądać ma maskownica, która będzie zasłaniać okropną dziurę w obudowie. W międzyczasie też dorobiłem do płyty głównej kable z wyjściem composite wideo i audio. W niedalekiej przyszłości pokażę Wam, jak to zrobić. Wykonując projekt z okleiną miałem problem z blokowaniem się klawiszy przez złe wymierzenie otworu. Teraz tego błędu nie popełnię.
Tutaj nieco trudny, ale wykonany proces zaginania maskownicy. Nie od razu udało się osiągnąć wymagany kąt, ale w końcu wyszło jak należy. Okleina miała nieco słaby klej i była sztywna, także trzeba było jej nieco pomóc taśmą klejącą z drugiej strony. Zostało już tylko skombinować przycisk tak zwanego kurczaka. I teraz Commodore jest kompletny.